I to tyle wiadomości sportowych na ten poranek.
No dobra, lubię poduszki.
Dziś jeszcze czeka, Ryan.
Musiałam wywiercić tacie potężną dziurę w brzuchu, zanim kupił mi ten system okienny. Uważa, że spędzam przed nim zbyt wiele czasu.
Zgadza się, Ryan. Prezentujemy wiadomości dokładnie co godzina.
I ma rację.
Dla kanału ósmego mówili Diane D'Amato.
Mam Wonkersa już tak długo. Tata kupił mi go, gdy miałam 4 lata. Gdy mama umarła. Mam wiadomość na komórce. To automatyczne przypomnienie od... Cholera, trening, muszę się spieszyć. Ta szafa zdecydowanie jest dla mnie za mała. Zawsze marzyłam o garderobie. Te ciuchy są chyba czyste. Nie używałam plecaka od wyprawy do Norwegii z Rezą.
Dzień dobry, Zoe.
Tata? Ty wciąż w domu?
Dopijam kawę. Pociąg rusza o 1:00. Postanowiłem więc sobie trochę pospać.
Pociąg? Jaki pociąg?
Do Bombaju.
Bombaju?
Zoe, już zapomniałaś? Rozmawialiśmy o tym we wtorek. Jadę w interesach do Bombaju. Teraz pamiętasz?
A, Bombaj, no tak. Tylko myślałam, że to w przyszły... Zaraz. Dziś mamy czwartek? To żałosne. Nawet nie wiem, jaki mamy dzień.
Przynajmniej wstałaś przed południem. To już coś. Jakie masz plany na poranek? A raczej na jego nędzną resztkę.
Idę na trening.
Widzisz, istnieją jeszcze sprawy, które cię pasjonują.
Dużego wyboru nie mam. Jeśli nie pójdę, to znowu będę przeglądała oferty pracy i zamartwiała się tymi, do których nie mam kwalifikacji.
Skoro tak to cię martwi, to czemu nie wrócisz na uczelnię?
Tato, nie zaczynaj.
Przykro mi, Zoe, ale tutaj też najwyraźniej dobrze ci nie jest. Zmień może kierunek. W Kapsztadzie uczą przecież nie tylko biotechnologii. Albo pójdź na całość i zmień uniwersytet. Pomogę ci. W Bombaju mają świetną szkołę bioinżynierii. Mogę tam zajrzeć podczas wyjazdu.
Już o tym rozmawialiśmy. To niestety nie jest takie proste. Sądzisz, że brakuje mi celów życiowych, ambicji? Ja po prostu nie wiem, czego chcę. Nie możesz tego uszanować? Potrzebuję czasu.
Dobra, nie będę nalegał. Cieszę się, że jesteś w domu, Zoe, ale serce mi się kraje, gdy widzę cię w takim stanie.
Uwierz, że mnie też nie jest z tym dobrze. O co chodzi z tym Bombajem?
Podpisujemy tam kontrakt z nową firmą biotechnologiczną i muszę dokonać kolejnej oceny tamtejszej placówki.
Brzmi <laughs> straszliwie nudno. Wydawało mi się, że chcesz wrócić do pracy w laboratorium.
Chciałem i dalej chcę, ale po awansie nie bardzo mogę.
Dobrze ci tak. To przez twoje wybujałe ambicje. Kiedy wracasz?
Prawdę mówiąc, to jeszcze nie wiem. Może za kilka dni, a może za 2 tygodnie.
Naprawdę aż 2 tygodnie? Będę miała wolną chatę przez... To znaczy, będę przez ten czas sama?
Tak, i o tym też rozmawialiśmy we wtorek.
O, przepraszam. Jakoś słabo myślę.
Właśnie widzę.
Kupisz mi coś w Bombaju? Coś egzotycznego?
Może budzik?
Bardzo śmieszne. Jak tam praca?
Nic ci nie jest? Nie pamiętam, kiedy ostatnio pytałaś o moją pracę.
Nie rozmawiamy o tym zbyt często.
A raczej nigdy. A od kiedy cię tak interesuje moja praca?
Nie wiem. Nieważne. Chciałam być miła.
Doceniam ten gest, Zoe. Praca idzie dobrze. Po awansie mam sporo na głowie.
Zauważyłam. Od Bożego Narodzenia nie zjedliśmy razem obiadu.
Przykro mi. Chcę się wdrożyć do pracy, ogarnąć to wszystko. Mam wiele nowych obowiązków.
Wiem, wiem. Nie przejmuj się tym za bardzo. Cieszę się, że dobrze ci idzie.
Muszę się pospieszyć. Spóźnię się na trening. Udanej podróży. Więc nie wiesz, kiedy wracasz?
Może to trochę potrwać w zależności od tego, jak będzie szła inspekcja. Poza tym mam w Bombaju do załatwienia też inną sprawę.
Naprawdę? Jaką?
Takie tam do pracy. Siedziby wielu firm biotechnologicznych znajdują się w Bombaju, a ja muszę się spotkać z przedstawicielami kilku z nich. Zadzwoń jakby co. Jeśli nie będę odbierać, to znaczy, że jestem na spotkaniu poza siecią, ale oddzwonię, jak tylko będę mógł.
Cześć, tato.
Żegnaj, kochanie. Bądź grzeczna.
Jasne, jasne. Tata wylatuje dziś do Mumbaju. Wiele podróżuje. Cześć. Trzymaj się ciepło.
Mam zamiar. Żegnaj.
Cześć, Zoe.
Oliwia DeMarco. Sklepikarz, geniusz, najlepszy przyjaciel.
Witaj, kocie. Gdzie to się tak śpieszysz?
Cześć, Liv. Na trening. Jestem trochę spóźniona, więc...
Słuchaj, mam tu coś, co powinnaś zobaczyć. Nie śpieszy ci się, prawda?
Zajęcia poczekają. Co tam?
Nie na dworze, głuptasku. Chodź do środka.
Sklep Oliwii, obcy kot. Dziewczyna nieźle sobie radzi. Ma wielu stałych klientów.
Zoe.
Znowu? O co tu chodzi? Hej, widziałaś to?
Co, kocie?
Na ekranie. To samo widziałam dziś rano. To było coś jakby... Nie wiem, jak to opisać. Jakieś interferencje, ale nie same szumy. Obraz był wyraźny, tylko zniekształcony, jak w koszmarze.
Nie wiem. Może to zakłócenia. Ostatnio się nasilają. Rano rozłączyło mnie nawet na kilka chwil od sieci. Ostatni raz tak się przestraszyłam w czasie awarii. No i jeszcze jak wsiadłam na mechanicznego byka. Nigdy więcej. To co ty w końcu widziałaś?
Przykryty śniegiem krajobraz. Czarny dom i małą dziewczynkę przypominającą ducha. Ona do mnie mówi: znajdź ją, ocal ją. Dziwaczne.
Faktycznie można się przestraszyć. Nie widziałam tego. Na pewno zapadłoby mi w pamięć. Jesteś pewna, że nie naoglądałaś się po prostu horrorów? Jak się za długo siedzi przed ekranem, to wcześniej czy później widzi się takie rzeczy.
Nie zaczynaj, Liv. I tak mam wyrzuty sumienia.
Przepraszam, kocie. Nie chciałam.
W porządku, to ja jestem problemem. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Ledwo wstaję rano z łóżka. Każdy dzień jest dokładnie taki sam, a ja nie robię nic, aby to zmienić. Nie chodzę do szkoły, nie mam pracy, rzadko widuję się z nielicznymi przyjaciółmi.
Ale mnie nie zostawiłaś. Widujemy się niemal bez przerwy.
Ale to dlatego, że tu jest łatwo przyjść. Znajomości wymagające ode mnie większego zaangażowania mają się gorzej. Inne rzeczy zresztą też.
Może to po prostu zmęczenie. Miałaś ciężki rok. Przerwałaś naukę, zerwałaś z Rezą, wróciłaś do domu. Te rzeczy muszą mieć na ciebie jakiś wpływ.
Może i masz rację. Chyba za dużo narzekam, nie? Nie chcę być zrzędliwą, apatyczną Zoe. Chcę znowu stać się sobą. Dobra, dość gadania o mnie. Chciałaś mi coś pokazać.
Tak, tylko co to było? Już pamiętam. Coś super!
A, zanim zapomnę. Tata wyjechał z miasta i urządzam wieczorem małe przyjątko. Może wpadniesz?
Miałam wieczorem rozpakowywać nową dostawę, ale czemu nie? Praca może poczekać. Kto będzie?
Ta sama banda, co zwykle.
Zapowiada się świetnie. A Reza? Tak dawno go nie widziałam, zaczynam za nim tęsknić. Istnieje jakaś szansa, że znowu się zejdziecie?
To nie jest w tej chwili facet dla mnie, znaczy... Kocham go na zabój, jest świetny, ale... Sprawy przybierały zbyt poważny obrót. To znaczy, ja podchodziłam do tego zbyt poważnie, a na to jeszcze zwyczajnie za wcześnie. Problemem był też związek na odległość. I jak na ironię, zaraz po zerwaniu wróciłam tutaj, gdzie mieszkam 5 minut od jego domu. Co i tak nic nie zmienia. Cieszę się, że wciąż jesteśmy przyjaciółmi i nie czujemy się ze sobą niezręcznie. Ty i on jesteście moimi najlepszymi przyjaciółmi i nie chcę tego stracić. Ale wrócić do siebie? Nie. Poza tym nie sądzę, żeby wieczorem się pojawił. Jest ostatnio bardzo zajęty.
To jak? Koło 8:00.
Przyniosę butelkę tequili i mój wrodzony urok osobisty. A teraz chcę ci coś pokazać.
Co takiego?
Oprogramowanie maskujące WSL.
Dobra, załóżmy, że mam choćby blade pojęcie, o czym mówisz.
Dobra, to swego rodzaju osłona na twoją komórkę. Dotykasz ekranu i stajesz się niewidzialna. A raczej wybierasz menu, aplikację, klikasz na ikonie przypominającej pingwina, na przycisku aktywuj. Więc musisz dotknąć ekranu raz, dwa, cztery razy. Ale cóż to jest przy szerokich możliwościach niewidzialności?
Nie rozumiem. Niewidzialność?
Niefizyczna oczywiście. To zapewni ci tylko bardzo, bardzo drogi kombinezon bojowy, który i tak można rozbroić puszką farby w sprayu. Program sprawia, że oko na niebie nie widzi twojej komórki. Nie można cię namierzyć. Syndykat nie może jej śledzić. Fajne, nie?
Faktycznie. Jak to działa? Wgrywasz mi to po prostu na komórkę?
Tak, to proste. Daj mi chwilkę, a... To tak jakby ważne, kocie. Kupuję serię drogich etiopskich komórek prosto z fabryki, praktycznie za bezcen. Muszę więc...
Odebrać! Dobra, do zobaczenia.
Wgram ci nowe programy, jak wrócisz, okej? Tadia Salem, Denane?
Hej, Zoe!
Cześć. Wyszłyśmy na spacerek?
Coś w tym rodzaju. Postanowiłam wyskoczyć na szybki trening przed lunchem. A ty nie powinnaś już tam przypadkiem być?
Owszem, trochę się spóźniam.
Pośpiesz się. Jama nie będzie zadowolona.
Przecież wiem. Już idę.
Dobra, do zobaczenia na miejscu.
Sala gimnastyczna znajduje się na samej górze. Nie ma tu windy. I tak się idzie tam ćwiczyć, więc po co te dodatkowe utrudnienia?
Spóźniłaś się.
Przepraszam, ja...
Nie przepraszaj. Po prostu się nie spóźniaj.
Więcej się to nie zdarzy.
Wątpię, Zoe. Brak ci zaangażowania. Jesteś moją najzdolniejszą uczennicą, ale zdolności to nie wszystko. Nie traktujesz już treningów poważnie. Marnujesz czas swój i mój.
Przepraszam, Jamo. Jakoś nie liczy się to dla mnie tak bardzo jak kiedyś.
Sztuki walki nie muszą wcale stanowić ważnej części twojego życia, ale ważna jest pasja. Jeśli nie masz do czegoś pasji, to nie warto się tym zajmować. Zostawmy to jednak na razie i przejdźmy do lekcji. Gotowa? Naprzód! Tak, byle tak dalej. Blokuj, Zoe, blokuj! Doskonale się ruszasz. Dobrze. O czym ty myślisz? Nieźle, Zoe, ale to trening czyni mistrza. Zacznijmy jeszcze raz.
Nie, chyba na dziś mam dosyć.
Dobrze. Będziemy kontynuować jutro. Spróbuj tym razem się nie spóźnić.
Zoe! Znajdź April Ryan! Ocal ją!
Niesamowite. Ta wizja mnie śledzi. No i czy Jama w ogóle włącza ten ekran? Chyba nie. Robi się dziwnie.
Cześć, Reza.
Hej, bardzo zajęta?
Nie, raczej nie. A co?
Muszę z tobą porozmawiać. Możemy się spotkać w Mokaloko?
Jasne. Kiedy?
Teraz? Właśnie tam idę.
Dobra, do zobaczenia za kilka minut.
Świetnie. Do zobaczenia.